Kamil Semeniuk, reprezentant polskich siatkarzy.
Kamil, co cię motywuje? Tak niekoniecznie tylko w siatkówce, tylko w ogóle w życiu, żeby wstawać rano i iść dalej.
<laughs> Już taka bomba na sam początek.
Tak, a na luzie to nie chodzi tu o pogłębioną jakąś analizę psychologiczną.
To znaczy, no moje życie kręci się wokół siatkówki, więc motywacją jest chyba bycie cały czas gdzieś na topowym poziomie, więc to mnie tak motywuje, żeby każdego dnia dawać się maksa i póki co to życie się wokół siatkówki kręci i zobaczymy, jak to będzie dalej.
Co jest twoją mocną stroną? Też szeroko, może być w siatkówce, może być czymkolwiek. Co jest twoim atutem, tak ci się wydaje?
Sumienność wykonywania wszystkich, że tak to nazwę, poleceń, wszystkich. Jeżeli mam jakieś założone plany, to się staram je wykonać od A do Z sumiennie i starannie. Staram się skupić przede wszystkim na jednym zadaniu. Nie lubię na pewno mieć kilku rzeczy naraz. Bardzo staram się to w miarę, jak tylko się da, poukładać i skupić się najpierw na jednej rzeczy, później na drugiej, na trzeciej. Nie robię wszystkich rzeczy naraz.
A coś, co gdzieś traktujesz jako słabość, jako rzecz do poprawki, to byłbyś w stanie taką wskazać?
Póki co jeszcze na pewno jakaś ta nieśmiałość. Jestem trochę osobą taką introwertyczną i jeżeli chodzi o jakieś występy na forum, nawet tutaj w reprezentacji, gdy trzeba czasem powiedzieć coś otwarcie, nawet wśród chłopaków, mimo tego, że znamy się już naprawdę sporo czasu, to jeszcze jest jakaś taka bariera wstydliwości i no walczę z tym, ale to no nie jest to takie, że tak powiem, hop siup, żeby to przezwyciężyć.
A jak sądzisz, co powiedziałby o tobie twój ostatni trener? Umówmy się, nie musi to być Anastazji, tak troszkę żartując. Ale co powiedziałby, może szerzej, co powiedziałby trener, który z tobą przez jakiś czas już pracował? To jakby, co by o tobie powiedział, jakby cię określił?
To tak jak powiedziałem, myślę, że sumienny zawodnik wykonujący rzetelnie swoją pracę, nie narzekający, dający się maksa, myślę, że swoją postawą pokazuje też pełny profesjonalizm i ja lubię, jeżeli tak trener to odbiera, bo no staram się w 100% dawać się maksa, nie tylko jeżeli chodzi o treningi, ale o samo podejście do, że to tak nazwijmy, życia siatkarza.
No dobra, to zostańmy przy trenerze. Jeśli trener prosi cię o coś, z czym się absolutnie nie zgadzasz, to jak reagujesz? Reagujesz, nie reagujesz? Jak sobie z tym radzisz?
No jeżeli trener ma jakiś pomysł, to staram się go, tak jak powiedziałem, rzetelnie wykonać, ale jeżeli to no, za bardzo nie ma jakiegokolwiek sensu albo no, przysłowiowo nie siedzi mi, no to staram się z nim rozmawiać, na pewno dojdziemy do jakiegoś kompromisu i gdzieś ten jego plan w delikatny sposób zmienimy, żeby i jemu, i mi to odpowiadało i dobrze to funkcjonowało.
A jak budujesz swoją wiarygodność w grupie, w zespole? Co jest w ogóle kluczem, żeby być takim wiarygodnym Elementem, bo siatkówka to jest składowa wiele elementów w grupie.
Myślę, że moją mocną stroną, tylko że taką pozytywnym cechą charakteru jest to, że chłopaki mogą na mnie polegać. Jeżeli o coś poproszą, to myślę, że śmiało wiedzą, że zawsze im pomogę. Niezależnie od pory dnia, od godziny, zawsze mogą, że tak powiem, jak w dym do mnie zadzwonić i zawsze im pomogę w każdej sprawie.
To pewnie łatwo będzie też powiedzieć, jakie trzy cechy wymieniliby twoi przyjaciele, gdyby mieli ciebie opisać. Trzy krótkie słowa, Kamil i te trzy słowa. Jak myślisz, jakie to słowa by padły?
Żołnierz, maszyna, pomocny, pracuś.
A jaka jest twoim zdaniem różnica między dobrym sportowcem a wybitnym? Co jest tą iskrą, która z dobrego robi kogoś wybitnego, niepowtarzalnego, wyjątkowego?
Ciężko powiedzieć. Ciężko powiedzieć, bo nieraz się można spotkać.
Bo obaj umieją to samo, prawda? Dobry umie tyle samo, co wybitny, ale jednak jest ta różnica, prawda?
No tak, można powiedzieć, że trzeba się jeszcze może z jakimś takim pierwiastkiem talentu urodzić, bo nieraz można zauważyć zawodników w podobnym stylu jak ja, czyli są poukładani, robią wszystko rzetelnie, a mimo tego gdzieś tam na końcu i tak na przykład wygrywa osoba, która jest poza w ogóle tym schematem, w ogóle się niczym nie przejmuje, a no, prosty przykład Francuzów, <laughs> którzy zdobyli Mistrzostwo Olimpijskie. My byliśmy niesamowicie przygotowani fizycznie, bardzo się staraliśmy wszystko kontrolować, żeby to było, tak jak mówię, od A do Z. Patrząc na Francuzów, no, można było się czasami złapać za głowę, a sukces był. Więc.
A no właśnie, fajny przykład rzeczywiście. Dobra, odejdźmy od siatkówki. Jeśli mógłbyś wybrać supermoc, jakąś nieludzką, kosmiczną umiejętność, którą mógłbyś posiąść, to co by to było?
O może możliwość rozmawiania w każdym języku.
Fajne.
Bo uczę się włoskiego i tak oglądam czasami jakieś różne filmiki, to też w innych językach jakby tak zaskoczyć kogoś, że też rozumiem.
A gdybyś mógł zamieszkać w dowolnym miejscu na Ziemi, to jakie to byłoby miejsce? Teraz, w tym momencie.
No nie wiem, miałbym dylemat, czy to by były akurat Włochy, czy Polska. Nie mam jakiegoś wymarzonego miejsca, że o nie, tam jedyne miejsce na ziemi, ja się umiem przystosować do wszystkiego.
No dobra, a jeżeli mógłbyś iść na kolację z dowolną osobą dzisiaj żyjącą na świecie, no z kimś znanym, mówiąc tak trochę w cudzysłowie, to z kim byś chciał taką kolację spędzić, trochę pogadać, poznać?
No jeżeli chodzi o jakieś siatkarskie środowisko, to
Nie no, z tym nie, bo z tymi to wcześniej czy pójdziesz na kolację, ale z takiego świata, który jest nam gdzieś odległy, prawda? Który no prawdopodobnie przez przypadek się nie spotkasz z tą osobą. Czyli coś w rodzaju takiego może nie marzenia, ale jakiejś takiej sytuacji trochę kosmicznej.
nie wiem, naprawdę nie wiem. <laughs>
Sztuka, kultura, nauka, polityka.
No nie jestem w stanie teraz tak wyciągnąć. To zaskakujące pytanie. Na pewno z jakimś aktorem, którego gdzieś tam na co dzień oglądam w telewizji albo gdzieś w kinie na wielkim ekranie widziałem.
A raczej się nie spotkamy z nim na ulicy.
A raczej się nie spotkałem.
No.
Chociaż z panem Cezarym Pazurą ostatnio w samolocie nawet się spotkałem, <laughs> więc wszystko jest możliwe, ale no, z tymi na pewno zagranicznymi aktorami, z którymi no, szansa na, tak jak pan powiedział, szansa na spotkanie znikoma, to na pewno fajnie by było gdzieś tam.
Wszystko jest możliwe. Mhm. Dobra, to może tak. A co jest według Ciebie najnudniejszym sportem świata? Co Ciebie najbardziej nudzi? No bo musi być jakaś taka dyscyplina, której absolutnie nie jesteś w stanie oglądać dłużej niż przez minutę.
Szachy. <laughs> To znaczy, no nie obrażając oczywiście wszystkich miłośników szachów, ale no ja sam nie umiem grać, więc oglądając to na pewno bym <laughs> nie wcinał popcornu i był nie wiadomo jak zafascynowany tym sportem.
Kamil, słuchaj, to a propos. Załóżmy, że istnieje Bóg, jeśli istnieje Bóg, stoisz u bram niebios.
Mhm.
No i Bóg pyta, Kamil, słuchaj, ale tak powiedz szczerze, dlaczego ja cię mam do tego nieba wpuścić? Co byś mu powiedział, żeby go przekonać?
Że starałem się na ziemi być dobrym człowiekiem i zawsze być pomocnym, nie robić zła, nie czynić żadnej krzywdy innemu. Może by pozwolił.
A gdybyś miał być w następnym wcieleniu zwierzęciem, masz jakiś pomysł wtedy na siebie?
Psem bym był, bo to najlepszy przyjaciel człowieka.
O! Czyli nie być człowiekiem, ale być blisko jednak człowieka.
Tak.
Super, podoba mi się strasznie. Tak nikt nie odpowiadał w tym kierunku. Dobrze, a skoro mówiliśmy o tej kolacji, to jaką osobę sławną z historii, już nie żyjącą, może tu będzie łatwiej, chciałbyś poznać, czegoś się o nim dowiedzieć? No to już absolutnie to jest nierealne. Nawet w pociągu. <laughs> Kogoś,
Może jakiegoś władcę Polski. To było też ciekawe,
jakiegoś króla, prawda? Aha.
jak sobie radził wtedy. To w ogóle były inne czasy.
I jak ta Polska wtedy wyglądała, nie?
Tak. Jaki taki dzień z życia wygląda takiego króla?
Taki czwartek, zwykły czwartek czerwcowy.
Tak, albo taki poniedziałek jak my rano na siłownię, to co on robi?
Tak jest. Co za Zygmunta Starego wtedy robili ludzie?
No, albo jeszcze wcześniej.
No chyba siatkówki nie było chyba jednak wtedy.
No nie, no chyba, że czymś innym odbijali.
Oni się kłócili wtedy trochę inaczej. <laughs> Dobry, fajny pomysł.
A jaki moment uważasz za najbardziej przełomowy w swojej karierze, która jeszcze przez ciągle jeszcze długa przed tobą? To tak gdybyś to miał teraz powiedzieć taką chwilę, która do dzisiaj jest ważna.
Cały poprzedni sezon. Cały poprzedni sezon był taki przełomowy, myślę. Bardzo duży szum był wokół mojej osoby. Bardzo dużo pozytywnych rzeczy wobec mojej osoby było wypowiedzianych i to był naprawdę fajny moment, ale też się później od razu zderzyłem, idąc do nowego klubu, że tak powiem, na drugą stronę medalu przeszedłem i poczułem się też w innym środowisku, jak to jest nie być na tym cały czas fajnej stronie, gdzie tylko chwalą i sławią, jakim to jestem siatkarzem.
Dobra, znowu zmieniamy. A jest wolna posada w cyrku.
Mhm.
No i musisz ją wziąć. Tylko nie biletera i sprzedawcy popcornu, tylko artysty cyrkowego.
Mhm.
No to jaka to byłaby dziedzina?
Jakiś akrobata na...
Czyli wysoko, nie masz lęku wysokości.
Nie, chyba nie. Gdzieś tam po jakichś rurkach bym skakał, po trampolinach, tak.
Trapezy. A, czyli po prostu taki trochę linoskoczek też.
Tak, o, po linie, równowaga.
Świetnie. Na koniec, gdyby nie było zakazów przez 24 godziny, czyli przez 24 godziny hulaj dusza piekła nie ma, za nic nie odpowiadasz, nikt cię nie ocenia. Miał być jakiś pomysł taki na 24 takie godziny dla siebie?
Chyba nie za grzeczny jestem. <laughs>
<laughs>
Nie. Chyba nie, chyba nie. Nie.
Ale może coś dobrego byś wtedy robił. Ja nie sugeruję od razu, że no nie wiem.
No ale jak zakazy, to jak dobro czynimy, to gdzie tu jakiś zakaz?
No, są takie miejsca na świecie, że za czynienie dobra też cię karzą, więc
No, może nie tutaj, <laughs> nie u nas w Polsce.
może nie tutaj. Dzięki bardzo.